No, obowiązkowo, co? Dbam o siebie. Warto zmienić styl życia. Warto się suplementować, bo życie jest jedno. Za szybko ucieka. No, życie jest zbyt piękne. Także i strasznie szybko leci jak tornado. Nie spodziewajesz się nagle, a tu krak. Siły nie masz, kondycji nie masz, nie dasz rady nic zrobić. Po prostu jesteś starym dziadem, babą, a póki masz możliwości, to rób coś dla siebie, dbaj o siebie. Tyle. Więcej wskazówek. Przeglądaj moje social. Wszędzie jestem, to coś dla siebie weźmiesz na pewno. Tak zawsze jestem z tobą. Wspieram cię zawsze, każdego z was. Pozdrawiam. Jeszcze szesnaście minut do celu. I finish.